Się przydało.
Dobra, następna mapa multiplayer.
Aha, to czekajcie.
Set. Create.
Niestety nie ma tutaj, widzowie, opcji dźwięku, przez co mm, nie możemy ustalić właśnie, no, głośności. No, no, dawaj.
Outskirts. O. Nie, wziąłem piętnaście tych tubów.
Dobra. Może TubiCraft potem.
Ale to Minecraft.
No to dobrze.
Z tym zwykłym Tinkim Winkim.
Aha, okej.
Wiesz co, ta mapa mnie bardziej przeraża. A wiesz dlaczego?
Okay. Room?
Wbijesz, to się dowiesz, tak, szybciej.
Ale, a jest. Outskirts?
Szybciej mów, tak, szybciej.
Mm, wiem, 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 wiem.
Słyszałem coś złego.
Bijam. Nie marudź. O, jestem.
Słyszałeś coś?
Obadajmy. Tam jest kisiel pierwszy.
Ja w to nie gram.
Okej. Chodź.
Ziutek, wiesz, że ja teraz płaczę?
<laughs> Mi też łzy poleciały. <laughs> Ej, tu jest... Ej, może chodźmy. Musimy tu wchodzić?
Tak.
O, ruiny, jak fajnie. Tego brakowało.
Ej, pudding.
Tam jest kisiel.
Dwa kiśle. <laughs> Tylko kiśle nas ratują. Słyszałeś?
Tak!
<laughs>
<laughs>
Chodź.
Czekaj na mnie, zaciąłem się.
Myślę, że ta mapa jest druga straszniejsza po... <laughs> Nie. Ziutek.
Gdzie jesteś?
<laughs> Tutaj. Jakby łzy mi lecą.
Uciekaj, a nie stoisz w miejscu.
Nie stoję w miejscu.
Gdzie ty jesteś?
A ty?
Gdzieś ty spieprzył?
<laughs> Zabił, zabił mnie.
Goni mnie!
Tak.
<laughs> Który to?
Powodzenia.
Który to?
Nie wiem, nie widziałem go.
Ej, jest tu jakiś gracz, uratujesz mnie.
No nadal słyszę te dźwięki.
Ej, nie, czekaj, ja tu z jakimś typem jestem.
Ziutek, pomóż mi.
<laughs>
To do, dobrze, że ty teraz nagrywasz. O, co to było?
Czemu, czemu dobrze?
O, bo ja nie wiem, co się stało. Nie sądzisz, że te odgłosy były straszne?
No, taki ryk.
Jakby ja, jakaś kobieta orgazm miała. O, właśnie teraz też mam.
Aha. Czy ty to słyszysz?
Tak, tak, słyszę. Ktoś ma tutaj fantazje seksualne.
Lecę za typem. Jestem z trzema typami, dwoma.
Czemu swędzi mnie? Ej, jest trzecia w nocy, a o czwartej się robi jasno. Czaisz to? <laughs> Poszedł spać. Wyszło słońce.
<laughs> Ja i tak nie zasnę. <laughs>
Słyszysz to?
Nie, teraz nie.
A ja cały czas to słyszę, czyli on, <clears throat> on chyba gdzieś nadal jest, gdzie ja poszedłem. Idź w moją stronę, gdzie ja dednąłem.
Dobra. Słyszę, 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 słyszę.
Słyszę takie... O, o.
Ich jest chyba dwóch.
Nie wiem, ile ich jest. <clears throat> Matko Boska. To było najstraszniejsze. The camera for night vision. Aha.
No to tak, kamera jest, jeżeli patrzysz przez kamerę, to więcej widzisz.
No da, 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 daj szybciej, bo mi screamery nadal wyskakują. Słyszysz?
Biegnę z jakimś gościem, bo uciekam przed tym, tym czymś.
Nie uciekaj, tylko się rozdziel.
Wejdę na skałę i...
Ja pitole.
Ja pierdolę.
Co to ma być w ogóle? Czekaj, aż na face'a wejdę. W telefonie. Matko Boska, co to w ogóle ma być?
Ej, ten typ jest tam. Ej, ten typ jest koło tego gościa. Idę go zobaczyć.
Mhm. Tylko nie za blisko. O, ktoś mi na fejsie napisał.
O, jest!
I co?
Widzę go.
Jak wygląda?
Na, zobaczysz na nagraniu.
Słyszysz to?
Jaki dubstep. Ej, to będzie dobra obróbka.
To jest dziewczyna.
Boże. Może szybciej.
Nie można jej rzucić kamieniem?
Dobra, to następny odcinek macie... Znaczy się tą część, która teraz będzie, macie u Ziutka. Więc link do, do filmu macie w opisie.
Znaczy nie, ja wrzucę tylko najlepsze momenty, więc ja będę wrzucał nawet to, co, to, co widzę.
Aha.
Aha. Szczególnie, że tu się gość, ten, ten potworek się zbagował i wygląda, jakby dubstepa robił. I taki dubstep wrzucę do tego. Taki tu, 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 tu. Ej, to nie jest straszne, skoro się zbugował.
Mhm.
Dobra, ja mogę wyjść i nagrywam znowu.
No to dawaj.
Okej, wyszedłem. Mm, dalej.